Spotkaliśmy się w centrum Łężycy na pikniku, na konsultacjach, na rozmowach z mieszkańcami o tych problemach, które na bieżąco ich dotyczą. A przede wszystkim obwodnicą zachodnią, ale to, co jest mnie bliskie, to jest placówka oświatowa, która jest potrzebna na terenie nowego osiedla Czarkowo, rozbudowującego się, mające swoje potrzeby. Chcemy zapytać rodziców, jaka placówka oświatowa powinna powstać? Czy to powinno być przedszkole, czy to powinna być szkoła, czy to powinna być szkoła i przedszkole? Jeżeli tak, to czy tylko klasy 1-3 i przedszkole? Rodzice bardzo chętnie uczestniczą w tych rozmowach, mają swoje przemyślenia, swoje potrzeby, ale to, na co najbardziej wskazują, że na Czarkowie potrzeba po prostu boiska, boiska, gdzie dzieci i dorośli mogliby popołudniami, w weekendy uprawiać różne dyscypliny sportu.
Chcemy, żeby mieszkańcy wiedzieli o tym, żeby byli za tym, żeby Zarząd Województwa dołożył też pieniądze, to jest około 14 milionów złotych, to zaledwie 4% przy tej całej inwestycji, po to, żeby tiry nie jeździły przez Łężycę, ponieważ to nie wszyscy o tym wiedzą, ale jeżeli zostanie zbudowany most po Pomorsku, to większość ruchu pójdzie tędy właśnie ulicą Odrzańską. Niedawno spowodowaliśmy tutaj właśnie dwa spowalniacze po to właśnie, żeby ruch był wolniejszy, a to się okazuje, że będą jechały tiry. I stąd te spotkanie, żeby mieszkańcy wiedzieli o tym, żeby wiedzieli, jaki jest przebieg, jakie są alternatywy, jaki jest sposób finansowania, żeby też byli w tym zorientowani i żeby po prostu też byli tam elementem nacisku, żeby jednak te pieniądze się znalazły.
Zapraszam tutaj do tego stołu, gdzie można...